Cześć, witajcie, jestem MrKakałko i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Znowu bez kamerki, pewnie na sekundę widzieliście, ale trudno. Zagramy sobie, jeszcze raz przepraszam za jego nieobecność, po prostu jakby mam czas, by grać, mam wolny czas i muszę się w ogóle uczyć. Nie, i jakby przepraszam, że nie ma długo odcinków, jakby nie wiem, czemu to powtarzam. Czy to zacznijmy. Mamy bula. Nie. Mamy bybrze. Słuchajcie, no jeszcze dzisiaj spróbuję nagrać. Spróbuj się nie zaśmiać challenge z bluzą Leona. Czasami będą odcinki z kamerką, czasami nie będą. To zależy. Jak chcecie, no to pamiętajcie, mamy 7 subskrypcji chyba. Coś podobnego na kanale. Nie wiem, czemu chcę zabijać Bibi. Mówiłem, że nie będę zabijał Bibi. Ale przepraszam. Ostatnio się wkurzyłem na Bibi. Serio się wkurzyłem. A kto ci pozwolił, co? Kto ci pozwolił? Take my... Się słyszeli, to sobie nucę trochę. Serio sobie nucę.
Jeszcze jeden strzał, naprawdę? To do Daryla mogłem, ale miał ulta i by się jeszcze odbił w moją stronę. Coś mówiłem? Nie, nie brakuje mi ulta, ale mogę rzucić w ciebie miśkę. Ale boję się, że zmarnuję sobie ulta na marne. Nie, tym krańcem zawsze mnie Bibi zabija. Ten 8-bit jeszcze mnie dobił troszkę. Obił troszkę, przepraszam. 8 puszek do 21 rangi. Nieźle. Za chwilę zagramy Mortisem. Weźmy sobie skrzyneczkę. Z 3 tikety pierwszy raz. Wyleciało mi 3 tikety. Alone, Alone, Alone. Hello. Nie no, Darryl, please. To za beczka gówniana. Beczka od gównianej beczki. Jaki on ma star power? Aha, że ten. Podczas ulta mu się regeneruje ten. No, cała amunicja. To jest taki star power do podjeżdżania. Normalnie by tak mnie nie zabił, nie miałby tyle amunicji. Ja najpierw wygrywam, teraz przegrywam. A najgorsze będzie te odcinki wrzucić. Słyszałem tam Penny. Słyszałem tam penisa. Bye, have a great time. Uważaj na Shelly, bo cię shotgunem strzeli. Proszę Cezarym. Uważaj na Shelly, bo cię shotgunem zastrzeli. Dawajcie te z jak to jest. I'm too here. Amen can make it.
Let me here. Ja serio nie zabijam. Shelly with super. Shelly z superką. Ej, no ja chcę team. Tak, ja cię nie zabijam, nawet nie mam takiego pomysłu. No. Ja cię nie zabiję. No, to nie jest mój powód, do którego tu jestem. Się odsunę, bo jak on nie podjedzie na blisko. Dedaj. Dedaj. Fake teaming. Czy ten krzak, a tamten jest wolny. A tam jest ta Shelly. Tam jest ta Shelly. I za chwilę zaczną się bić. Już idzie wnerwiona Shelly. Boże, nawet dosyć daleka. Nie wiem, ja nie ultuję. Teraz. Dedaj. Bum. Mogłam miśka jej zostawić. Ale by go okrążyła i do mnie, ale miałem na hita na szczęście. Jeszcze teraz 4 pucharki. W ogóle ja mam tyle tego dublera, bo otwieram skrzynki ostatnio mi cały czas dropły. Normalnie miałbym 500 dublera. Rosa mnie nie podjeżdża. Ciekawe to jest. Dlaczego? On tam się na mnie czai. Teraz na 5 hitowców. Muszę pamiętać, że tej Rosy to już tam nie było. Znikło. Still feel so Wkurzyłeś mnie, było mnie nie wkurzać. Nie wiem, jakby Nita jest moją ulubioną postacią. Ostatnio. Strasznie dobrze mi się nią gra. Proszę oczywiście do Kupsona, Krzeczko, Wyski, Ego, mojego kolegi z klasy, który też oczywiście ma kanał. Ta Shelly coś chce mnie podjechać. Ale nie ma jak. Dawaj no. Widzicie, tak to się robi. Tak się wszystkie robi. Czemu oni mnie nie podjeżdżali? Wiem dlaczego. Tym razem wiem. Ponieważ jakby ta Shelly użyła na mnie ulta, tamta Shelly, ten Leon by zniszczył tamtą, ja bym zmarnował ulta, cały swój damage, ona by zginęła prawdopodobnie albo od Leona, albo od Misia, bo Misiek by cały czas walił. I potem Leon by dobił mnie oraz Shelly. Leon by dobił mnie, bo możliwe, że miałby ulta. O, trzy nareszcie gemy mi ze skrzynki. To jest błogosławieństwo jakieś. No to kupimy sobie, co? There's a Mortis time. Tak, dziękuję. Chcecie, żebym kupił jakiegoś skina? Czy wolicie, żebym otworzył megaboxa za gemy w przecenie? Jakiegoś. Czy wiem, czy postawiliście megaboxa, ale <clears throat> możecie wybierać w komentarzach. It's a Mortis time.
Ta Piper będzie mi przeszkadzać. To bardzo. Czuję się, jakbym grał Nitą. Szczerze, zadaję chyba tyle samo. No! Nie! Really nigga. Really nigga. <coughs> Jak spotkam jakiegoś Sansa, czy wiecie, o co mi chodzi, jakiegoś Poco Tryharda <coughs> na koniec tej rundy, ale w ogóle, czy jak spotkam Poco, to puszczam Poco Loco, nie? Bo mówię w ogóle, jak nie robię, bo nie będzie memów takich <coughs> na odcinek. Ten ból mnie zjedzie. <coughs> Co nie? Wiecie, co jest najlepsze? Nie zabił mnie ultem. Ten maciupci damage od duchów mnie zabił. <clears throat> Ale ból uderzył w tym samym momencie i niestety dostał on killa, a nie Piper. Piper w ogóle. Nie wiem, ja uwielbiam Mortisa. Jest taka fajna postać. Kurde! Co zrobię, jak zostanę najlepszą nitą na świecie? W Polsce chociaż. Wystarczy, że się załaduje. Ja muszę kogoś podjechać. Ej, ja zginę zaraz. Gdzie? Serio? Nie, co za chamstwo. Dobra, nie wiem, kim teraz zagram. Ja nie lubię tego, jak tych obrażeń na sekundę mi się nie podobają. To chociaż wiem, że muszę wziąć postać, na której mam najmniej puchek. Pusków. Ile mam najmniej puszek. Kto uwielbiał taki odcinek, gdy był Ave Satan jakiś na odcinku Mańskiego Dzień z życia Krowa.
Bo on był kozak. Ave Satan! Tak chcę, żeby zrobił sobie drugie konto o nazwie Ave Satan. Nie spróbował. Chodź, Tyra. Tyra, nie żyje Tyra. Tyra nie żyje od Tyry. Od Ala Tyry. Tik. Chciałem tu strzelić. Gene jest bardzo dobry na ten tryb. Szczerze mówiąc. Jezu, on mnie tu zaraz zabije. On ma taki dobry ten atak. Jeżeli ultimate jest, ult jest dobry, no to mam jeszcze kuźdę śmierć. To jest kuźdę śmierć. To co teraz zobaczy. Też go zabiłem. Jezu. Przynajmniej jest trzecie miejsce. Nawet nie wiedziałem o tym. Szczerze, ten Gene. Nie, on... <coughs> Nie mogłem uciekać, bo burza była. Za ten bym się nie schował. Stać mnie na kolejną skrzynkę. Ale to na showdownie zrobimy normalnie. Nie wiem, ta maska od Emz mi się nie podoba. To jest taka brzydota jej. Jej. No jej. To jest no jo. To jest ona. Pa. Po co za typ? O. Co za typo knypo. To już tego nie zabronicie mi walić z bliska do skrzynek. Mimo tego, że to oznacza, że jestem upośledzony. Myślałem, że ten Karl tu jest. Jak MR Kakałko? Jak ja zabiłem Piper? Jak ja nawet nikogo nie dotknąłem? Chyba że Karla. Widzieliście? MR Kakałko zlikwidował Piper. Mamy jakiegoś Dynamike'a, który będzie miał dużo cubów. A jak tu płynąć, gdzie zginie, to jest ostatnia rundka, od razu mówię. Idziemy tu. No tu jest. Znalazłem. Sneaky piki.
O Boże, ten Star Power jest do tej Emz. A ja o nim zapomniałem. Ale tak kompletnie, nie? Totalnie. Serio, zobaczymy. Mam dużo pamięci w telefonie, bo sprzątnąłem. Właśnie mam Angry Birds Go. No tak, na Google możecie zainstalować, od razu mówię. Ten 8-bit. Ten Carl. Nabiję sobie ulcika, w razie co. Teraz mam tego typa. Się nazywa Sneaky. Wiesz, że ja ciebie mogę ultem moim obijać. O tak. Dobra, wychodzę. Nie mam czym się bronić. To jest moja teraz jedyna szansa. O! <clears throat> Mówiłem szansa, mówi i był win. <coughs> Mamy skrzyneczkę. Obliczyłem to. Jeden big box, jeden normal box. Brawl box i star box. Było nawet mało. 3 gemy. 30 gemów mam, jestem mistrzem. Dobra, to było na tyle. Pa i cześć.